Witajcie. Alkohol jest w pewnym sensie niezwykłą rzeczą. Jego rynek jest warty miliardy dolarów amerykańskich, a jednocześnie mnóstwo ludzi właśnie przez niego traci swoje życiowe majątki. Potrafi rozweselać i niszczyć ludziom życie, ale jednocześnie wpłynął na historię wielu państw i narodów w stopniu znacznie większym niż wielu znawców tematu chciałoby przyznać. Szczególnie polskie zwyczaje alkoholowe, cała ta nasza kultura picia, przypominająca w swoim byciu jeszcze zwyczaje szlacheckie, jest na swój sposób niezwykła na tle europejskim i światowym. Ale skąd w zasadzie wzięły się polskie zwyczaje alkoholowe? Czy to Polacy naprawdę wymyślili wódkę? Co pito w czasie rozbiorów, PRL-u czy hitlerowskiej okupacji? W jaki sposób na imprezach bawili się szlachcice? W jaki sposób przedawkowanie wina skończyło się bardzo źle dla żony Kazimierza Wielkiego? I czym wstawiali się chłopi i biedacy przez większość polskiej historii? Zapraszam serdecznie na kolejny odcinek Bliżej Historii, a w nim porozmawiamy o alkoholu. Chociaż zabrzmi to dziwnie, to alkoholowa historia Polski zaczyna się wcześniej niż ta właściwa, nauczana w szkolnych podręcznikach. Bo szacuje się, że zanim jeszcze ukształtowało się państwo polskie, to żyjący na tych ziemiach słowiańscy przodkowie już preferowali różnego rodzaju mocniejsze i słabsze trunki, które były generalnie odpowiednikami dzisiejszego piwa. Jeżeli natomiast chodzi o mocniejszy alkohol, mam tutaj na myśli wódkę, to historia tak mocnego alkoholu stworzonego za pomocą destylacji, a nie fermentacji, jest dosyć złożona, ponieważ już w VIII wieku przed naszą erą Chińczycy potrafili wydestylować podobno całkiem nieźle kopiący alkohol na bazie ryżu i cukru. W całkiem ciekawy sposób destylacją zajmowali się też antyczni Grecy i Rzymianie, którzy jednak raczyli się winem, a procesu destylacji używali jedynie do tworzenia perfum. Jeżeli natomiast chodzi o używanie destylacji w sposób, nazwijmy to, bliższy naszym polskim kręgom kulturowym, to możemy spojrzeć chociażby na Niemców czy Czechów, którzy próbowali coś z tym kombinować już w okolicach XIII wieku, ale jeżeli chodzi o wódkę taką, jaką znamy dzisiaj, to można śmiało zaryzykować tezę, że jest to właśnie nasz polski wkład w kulturę całej Europy.
O wódce w Polsce wiadomo było już w XIV wieku, a po raz pierwszy w źródłach pisanych pojawia się już w 1404, przy czym początkowo była uznawana jedynie za lek na liczne dolegliwości, coś jak dzisiaj spirytus, i w takim wieku XIII, XIV ktoś pijący w Polsce wódkę był postrzegany mniej więcej tak jak ktoś pijący dzisiaj w Polsce spirytus, ale jak wszyscy wiemy, tacy ludzie istnieją. A co z Rosjanami, którzy też dość mocno kojarzą się z wódką? Oni do dzisiaj uważają ją za swój narodowy trunek, jednak teoretycznie, przynajmniej na papierze, jest to wynalazek Polski, ponieważ w polskich źródłach pisanych pojawia się 140 lat wcześniej niż w tych rosyjskich. Oczywiście nie jest to też jednoznaczny wskaźnik na to, że to Polacy wynaleźli wódkę, ponieważ być może Rosjanie po prostu zajmowali się piciem, a nie opisywaniem samego trunku i ewentualnych konsekwencji spożycia. A co poza wódką można było pić w początkach państwa polskiego? Jeśli chodzi o alkoholową sytuację tych najniższych warstw społecznych w Polsce, to ona w zasadzie pozostawała niezmienna od wczesnego średniowiecza aż do mniej więcej rozbiorów. I ludzie ci raczyli się głównie piwem, raczej dlatego, że było tanie i szeroko dostępne. Spora część z nich próbowała czasami wyprodukować jakiś domowy alkohol, jednak w tamtych czasach produkcja trunku wymagała specjalistycznego sprzętu, specjalistycznego jak na średniowieczne warunki oczywiście, i dość dużej wiedzy. A ponieważ nie każdy tą wiedzę posiadał, to znacznie taniej i prościej było po prostu iść do karczmy. Tak samo jak w dzisiejszej Polsce alkohol był tylko dla pełnoletnich, ale wtedy pełnoletność uzyskiwało się od 12 roku życia. Czy to dobrze, czy źle, to nie mi oceniać. A opłacało się mieć taką karczmę? Jak najbardziej. I założenie wcale nie było takie trudne, bo przypominało franczyzę z McDonaldem czy tam inną żabką. Generalnie chodziło o to, żeby zdobyć pozwolenie od króla albo aktualnie panującego na tych ziemiach księcia, cesarza czy innego władcy, bo z reguły oni ogarniali tego typu finansowe rzeczy. Trzeba było zapłacić dosyć duże podatki, ale dochody i tak były ogromne, bo wystarczyły na prowadzenie karczmy i z reguły do tego w jakby pakiecie całkiem sporego domu. Jednak co ważne, karczmarz musiał być także uczciwym człowiekiem, bo jeśli nie, to narażał się na, nie wiem, mandat, zwolnienie, jakieś inne sankcje od króla. Nie, król z reguły miał to w nosie, byleby spływały do niego podatki, natomiast klienci Oni byli już dużo mniej pokorni. Jeżeli w swojej karczmie karczmarz oszukiwał klientów, na przykład chrzcząc alkohol i został na tym przyłapany, to mógł się <laughs> narazić na pobicie i rozkradzenie całego majątku. Król czy władca z reguły nie karał ludzi odpowiedzialnych za taki rozbój, ponieważ uznawał, że karczmarzowi zwyczajnie się należało. Morał z tej historii jest bardzo prosty, nie warto ludzi oszukiwać. Oczywiście piwo miało też swoich zwolenników w znacznie wyższych sferach, nawet w elitach, i doskonałym tego przykładem jest polski władca z XIII wieku, Leszek Biały. Kiedy odbywała się ówcześnie krucjata, to polski władca odpowiedział papieżowi na wezwanie, że w żadnym razie nie może wyruszyć do Ziemi Świętej z krzyżowcami, ponieważ w Ziemi Świętej nie ma polskiego piwa. <laughs> Najbardziej w tej całej historii podoba mi się to, że papież uznał to za bardzo rozsądne i szczere usprawiedliwienie i Polska w wyniku tego nie dostała żadnego opieprzu za niewzięcie udziału w krucjacie. Jednak zdecydowana większość wyższych sfer gustowała w winie, ponieważ ten alkohol był droższy, bardziej taki, wiecie, ekskluzywny i przez wielu do dzisiaj, w tym przeze mnie prywatnie, jest uważany za po prostu najlepszy, najsmaczniejszy. Szczególnie wielką popularnością w Polsce cieszyły się wina pochodzące z Węgier, a ich największą fanką była pierwsza żona Kazimierza Wielkiego, niejaka Anna. Ze spisów ksiąg majątkowych z XIV wieku można wywnioskować, że rocznie Kazimierz dla swojej żony zamawiał to wino z Węgier w ilości 50 butelek? Gdzie tam butelek? W ilości 50 beczek. Anna jednak oczywiście nie piła tego sama, lubiła robić przeróżne popijawy i jakiś czas temu moja znajoma powiedziała mi, że ludzie po alkoholu dzielą się na dwa typy, na typ wściekły i na typ kochany. I Anna zdecydowanie należała do tych typów kochanych. Jak była odpowiednio wstawiona, to bardzo chętnie polewała wino. Jak była wystarczająco nawalona, to polewała nawet swoim służącym. Niestety jednak balety królowej Anny po pewnym czasie zakończyły się tragicznie. Pewnego zimowego wieczoru 1339 roku Anna postanowiła się przewietrzyć w trakcie alkoholowej libacji. I zasadniczo nie jest to jakiś głupi pomysł, natomiast ona postanowiła wyjść tak jak stała, spocona i bez żadnego zimowego futra. Jeżeli ten film oglądają jakiekolwiek matki, to zdaję sobie sprawę, że już dostają jakiś tam spazm po drugiej stronie monitora, że Jezus Maria, jak to jest możliwe, żeby wyjść spoconym na dwór bez kurtki w zimę.
A te wszystkie mamusie mają bardzo dużo racji, ponieważ Anna wkrótce później dostała zapalenia płuc, a że to był XIV wiek, to na nie zmarła. Prawdziwy złoty wiek w historii polskiego picia nastąpił w czasach Rzeczypospolitej Szlacheckiej, ponieważ w tym środowisku, w tych czasach pojęcie takie jak alkoholizm w zasadzie nie istniało. Stan bycia pijanym był w zasadzie tak samo normalny jak stan bycia trzeźwym. Pito do kolacji, obiadu, śniadania, podwieczorku, solo jak ktoś przyjechał, w domu, w plenerze, w gościach, po drodze do gości, wszędzie. Przy czym warto zaznaczyć, że droga wódki na szlacheckie stoły była długa i kręta. W zasadzie to spopularyzowała się w Polsce dopiero w XVIII wieku, a we wcześniejszych latach szlachta pojąca się głównie winem i od czasu do czasu piwem uważała wódkę za alkohol dla prostaków, ponieważ smakowała obrzydliwie i bardzo szybko można było się nią upić. Dochodziło nawet do tego, że kiedy szlachcic organizował taką imprezę u siebie w okolicach XV-XVI wieku, to dla wszystkich ludzi zainteresowanych wódką była oddzielna sala, gdzie mogli w spokoju odwalać przeróżne dzikie akcje w swoim prostackim towarzystwie, popijając ten prostacki trunek. Był taki okres w dziejach Polski, kiedy picie wódki było czymś wstydliwym, ale po jakimś czasie stało się czymś zupełnie normalnym. Jakiś czas temu mój przyjaciel, który nie jest wielkim fanem alkoholowych libacji, powiedział mi, że na tego typu imprezach, gdzie wszyscy są pijani i odwalają przeróżne dzikie akcje, najgorzej bawią się osoby, które są trzeźwe i w Polsce szlacheckiej byłyby to wszystkie laski. No i okej, patrząc na dzisiejsze domówki, kluby, akademiki, mi przynajmniej dość abstrakcyjną wizją wydaje się świat, w którym nie ma pijanych dziewczyn, takich dowalonych imprezowiczek. Natomiast w Rzeczypospolitej Szlacheckiej wśród wyższych sfer alkohol dla kobiet był w zasadzie zabroniony. Chodziło głównie o to, że kobieta w tamtym czasie była uważana za swego rodzaju bóstwo, wzór do naśladowania. Ona nie mogła sobie pozwolić na zniżanie się do takich zwierzęcych, prostackich zachowań, na jakie raz na jakiś czas w ramach resetu od stresu mógł pozwolić sobie facet, ale chodziło o coś jeszcze. O to, żeby taka młoda, wstawiona szlachcianka nie poszła za bardzo w wir imprez z jakimś pijanym, napalonym szlachcicem. I co jest nieco ohydne i przerażające, to nawet nie chodziło o to, żeby takiej dziewczynie nie stała się krzywda. Chodziło po prostu o to, że w tamtych czasach zawieranie małżeństw było porównywalne z zawieraniem umów albo filii między firmami. To było coś turboważnego. Z reguły chodziło o władzę, kasę i wpływy.
I taki ślub był swego rodzaju inwestycją, a żaden szlachcic nie chciał inwestować w model używany. Zastanawiam się, czy ktoś się przywali w sekcji komentarzy do tego modelu używanego. Picie jako czynność sama w sobie bywa mocno monotonne. Na szczęście istnieją jeszcze gry alkoholowe, które potrafią urozmaicić najnudniejszą imprezę i nasi magnaccy przodkowie także je praktykowali. Z tym, że te ich były tak mocno ekstremalne, że dzisiejsza alkoruletka czy alkochińczyk przypominają przy tym niewinną zabawę dla przedszkolaków. Najpopularniejszą grą było picie na czas, które polegało mniej więcej na opróżnieniu całego dzbana wina w trakcie trwania jednej piosenki. Gościu pije, inni zaczynają mu śpiewać. Jeżeli mu się udało, to bardzo dobrze, gratulacje i fajnie jakby potem jeszcze dał radę wyjść spod stołu. A jeżeli mu się nie udało, to musiał powtórzyć wyczyn, tylko że tym razem dolewano mu to, co już zdążył wypić. Król August II Mocny, który słynął z namawiania różnych ludzi do robienia głupot po alkoholu i sam między innymi przez taką głupotę zginął, o czym opowiadałem wam jakiś czas temu w odcinku o 10 najgłupszych śmierciach władców. Pod spodem jest link, jakbyście chcieli go obejrzeć. Ten właśnie król urozmaicił tę grę, zastępując wino czystą wódką. Jednak nagrody były naprawdę imponujące, bo król takiemu zapalonemu alkoholikowi zwycięzcy był w stanie w podzięce, nagrodzie za to, podarować starostwo, tytuł, pieniądze, a w porywach nawet order Orła Białego. Niestety imprezy szlacheckie i rozprężenie państwa po pewnym czasie doprowadziło do rozbiorów Polski i jak pewnie kojarzycie z historii, nasz kraj zniknął z mapy wtedy na 123 lata, czyli całkiem długo. Co w tym czasie robili nasi przodkowie? Walczyli o niepodległość, pili i robili masę innych rzeczy, ale skupmy się dzisiaj na tej drugiej czynności. Polska została podzielona pomiędzy trzy mocarstwa, które miały różne kultury. Te różne kultury objawiały się też tym, że preferowano w nich różne rodzaje alkoholi. Dlatego też na różnych polskich ziemiach wcielonych do tych państw zaczęto stopniowo preferować zwyczaje alkoholowe okupantów, głównie dlatego, że chociażby na ziemiach zajętych przez Rosjan nagle spopularyzowała się wódka. Z kolei w Galicji zajętej przez Austriaków, oprócz piwa, zaczęto pijać również wino, a Niemcy, wcześniej Prusacy, preferowali już wtedy różnego rodzaju piwa, browarki i inne złociste trunki. I co ciekawe, po części możemy zaobserwować to w Polsce do dzisiaj. Oczywiście każdy ma swoje indywidualne preferencje alkoholowe, ale jednak najwięcej zwolenników wódki ponoć możemy znaleźć na tej wschodniej ścianie Polski. Najwięcej miłośników piwa z kolei jest w Wielkopolsce czy na Pomorzu. Przynajmniej tak słyszałem.
Z alkoholem podczas rozbiorów jest związana także pewna bardzo ciekawa historia, w której udział ma sam Napoleon Bonaparte. Nie wiem, czy wiecie, ale we Francji funkcjonuje takie powiedzenie pijany jak Polak, które teoretycznie rzecz ujmując nie jest wcale obraźliwe. I ma to swoje korzenie właśnie w epoce wojen napoleońskich, konkretnie w roku 1807, kiedy to Napoleon toczył wojnę z Rosją na terenach Polski i wtedy też odbyła się mniej lub bardziej słynna bitwa pod Frydlandem. Bitwa ta generalnie zakończyła się zwycięstwem koalicji napoleońskiej, a Francuzi, Polacy i inne narody walczące pod rozkazami cesarza Bonapartego postanowili hucznie opić swoje zwycięstwo. Niestety jednak francuskie wino dosyć szybko się skończyło, to też zaczęto sięgać po rosyjską wódkę, która dość hojnie została porzucona przez Rosjan uciekających ze swojego obozu. Niestety jednak Francuzi i narody zachodnioeuropejskie miały dość słabszy łeb w porównaniu z Polakami, dlatego też następnego dnia na odprawie oficerów można było znaleźć jedynie oficerów z polskich korpusów, ponieważ wszyscy Francuzi, Austriacy i inni Holendrzy leżeli nachlani. Wtedy też nieoczekiwanie doszło do zwrotu akcji, ponieważ okazało się, że Rosjanie tak naprawdę wcale nie wycofali się w popłochu, tylko taktycznie cofnęli się, żeby przegrupować swoje siły. 3 dni po zwycięstwie Napoleona doszło nagle do wielkiego kontrataku rosyjskich sił. I wtedy Napoleon <laughs> dość słusznie był przerażony i sam miał powód, żeby strzelić sobie kielicha, bo właśnie zauważył, jak rosyjskie kolumny idą w stronę jego armii, która leży nachlana gdzieś tam w obozie. I wtedy wydarzył się przynajmniej w imieniu Napoleona cud, ponieważ polscy kawalerzyści ułani, którzy mimo tego, że też byli na całkiem sporym kacu, chwycili swoje lance, szable, dosiedli koni i zaatakowali rosyjskich żołnierzy, zanim ci zdążyli w ogóle przeprowadzić atak na obóz Napoleona. W ten sposób w rosyjskiej armii doszło do zamętu, który cesarz zdołał wykorzystać. Wkrótce później polscy ułani się przegrupowali i po raz kolejny zaatakowali Rosjan, którzy tym razem uciekli na dobre. W taki oto sposób garstka polskich ułanów zdołała uchronić nawaloną armię Napoleona i cesarz wówczas miał powiedzieć, że chciałby, żeby wszyscy jego żołnierze byli tak pijani jak Polacy. Potem we Francji przez bardzo długi czas funkcjonowała ta legenda. Uważano Polaków za ludzi, którzy potrafią być w pewnym sensie pijani na trzeźwo. Pijany jak Polak znaczy być pijanym, ale zachowywać w pełni kontrolę nad sytuacją i potrafić mieć taki przebłysk trzeźwości wtedy, kiedy jest to konieczne. Na przykład kiedy mama dzwoni na domówce.
Niestety jednak z biegiem czasu historia ta uległa pewnemu wypaczeniu i powiedzenie pijany jak Polak we Francji funkcjonuje do dzisiaj, jednak dzisiaj kojarzy się dużo bardziej negatywnie, ponieważ w sporej części dla Francuzów Polak jest stereotypowym pijakiem i menelem, mniej więcej takim jak dla Polaka jest Rosjanin. W epoce dwudziestolecia międzywojennego, w czasach wolnej Polski, niezwykle modne stało się wszystko, co było zachodnie. Dlatego też bardzo duża część Polaków zaczęła gustować w różnego rodzaju pubach, które w zasadzie łamały dotychczasową doktrynę polskiego picia. Bo to, co przetrwało nawet do dzisiaj na różnego rodzaju weselach czy innych imprezach, to to, że oprócz tego, że należy się porządnie upić, to trzeba jeszcze pod korek się najeść, żeby nie powiedzieć, że się przeżreć. Natomiast powstały miejsca, gdzie chodziło głównie o to, żeby się zabawić, napić. Można było coś lekkiego zjeść, ale nie chodziło o to, żeby łączyć stricte picie z jedzeniem. Ale ludziom naprawdę się to podobało. W wielu większych miastach furorę robiły miejsca takie jak puby, gdzie można było pójść z kumplami, napić się, zagrać w bilarda i się generalnie odprężyć. Albo kluby, gdzie można było pójść zatańczyć i kogoś poderwać. Obraz dużo smutniejszego i bardziej przygnębiającego alkoholu nastał w czasach okupacji niemieckiej i sowieckiej. Oczywiście pod okupacją nie był aż tak powszechny, ale ludzie zaczęli pędzić różnego rodzaju domowe bimberki i inne lepszej lub gorszej jakości trunki, które służyły głównie do zapijania smutków i próby przetrwania kolejnego dnia. Oczywiście byli też ludzie stroniący od alkoholu, zdarzali się nawet tacy, którzy przy okazji urodzin czy okazji z braku okazji potrafili się spotkać i kulturalnie poimprezować, ale należało to do rzadkości. Badania historyczne wskazują, że po II wojnie światowej ilość alkoholików w Polsce trzykrotnie się zwiększyła. Jednak na nieszczęście wszystkich Polaków i miłośników wolności wkrótce po II wojnie światowej nastało radzieckie wyzwolenie. Okres tak zwanej komuny zarówno ludziom, którzy mieli okazję go przeżyć, jak i tym, którzy znają go jedynie z lekcji historii czy opowiadań ojców albo dziadków, kojarzy się z biedą. I no, co tu dużo mówić, nie jest to złe skojarzenie. Natomiast mimo tego, iż półki sklepowe potrafiły świecić pustkami, o tyle alkohol praktycznie zawsze był szeroko dostępny. Głównie dlatego, że komuniści doskonale zdawali sobie sprawę, iż rozpitym narodem dużo łatwiej rządzić i manipulować.
A z łagodniejszych ciekawostek to właśnie PRL stworzył najwięcej miłośników tandemu taniej wódki i jeszcze tańszych kiszonych ogórków. Najczęściej w PRL-u pito właśnie wódkę, ponieważ była szeroko dostępna i znacznie tańsza niż dzisiaj. Jak więc widzicie, alkohol odegrał w dziejach Polski rolę zdecydowanie większą niż tą, o jakiej wspominała wam wasza nauczycielka historii. Chyba że macie jakąś genialną nauczycielkę, która oprócz zanudzania was tematami z podręcznika rzuci czasami jakąś ciekawostką. Wtedy tylko wam pozazdrościć. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie pod nim łapkę w górę. Zostawcie też w komentarzu jakieś sugestie, czym jeszcze mógłbym się zająć, jaki temat wziąć na warsztat, bo może na przykład szlacheckie imprezy byłyby całkiem niezłym tematem do rozwinięcia w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie, do zobaczenia i cześć. A, i jeszcze jedno. Teoretycznie samemu to alkoholizm, ale ponieważ jest was coraz więcej, bardzo ładnie komentujecie i lajkujecie filmiki, postanowiłem przy okazji tego filmu opić wasze zdrowie. Wszystkiego dobrego, widzowie. Zróbmy cięcie, dziękuję.